które wchodzimy z wielką radością uczestniczymy w licznych obrzędach by w ten sposób wyrazić Panu Bogu wdzięczność bo wiemy, że z tych świąt płyną na nas wszystkich Boże łaski, Boże dary dlatego Wam wszystkim Ojcu Dymitrowi i całej Waszej wspólnocie pragnę w imieniu własnym i kapłanów którzy razem uczestniczymy w tych obrzędach złożyć Wam jak najlepsze życzenia aby ta miłość Boża którą przyniósł pan Jezus na świat bo ona zagościła na stałe w waszych sercach by bóg was darzył swoimi łaskami zdrowiem przez przestały nowy rok szczęść Wam boszym hwi pite hoskody i dzieje i nie mamy <młysy> nieodnowo takiego słowa co do niewirowiła cuda twoje Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовіна співало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовіна співало чудеса твої. Бо Ти, что воешь свои від небуття до буття привів Усе своєю владою до жествори І за своїм задумом будує я